Widzimy się za 15 minut.
Nie wiesz kiedy, nie wiesz gdzie, nie wiesz, jakie grzyby atakują twoje stopy. Dlatego lecząc grzybicę sięgnij po Stepper Pro, który działa na dermatofity, drożdżaki, pleśnie i wiele innych grzybów. Dzięki temu Stepper Pro zapewnia prawidłowe leczenie grzybicy. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Stepper. Grzybicy nie przepuści. Wypróbuj kosmetyk Stepper. Aerozol przeznaczony dla osób narażonych na kontakt z grzybami i bakteriami.
Odkryj moc świeżości z Silan. Świeżość Silan utrzymuje się 24 godziny przez 7 dni dla Ciebie i Twoich bliskich. Ciesz się eksplozją czystej świeżości. Silan. Zapach, który pokochasz.
Zawsze w biegu. Mówili mi, trzymaj formę, nie zwalniaj. Każdy ma moment, w którym się musi zatrzymać. Chociaż na chwilę. Jak byłem młody, to po treningu liczył się tylko szybki prysznic. A teraz akceptuję wszystkie swoje blizny. Te widoczne i te głębsze. Cieszy mnie każdy moment spokoju. No ale muszę też pozostać w formie, bo dbanie o siebie to też część treningu. Jestem facetem. Dbam o siebie. I uczę się kochać siebie każdego dnia.
Wow! Kupon za uśmiech! Sprawdzaj codziennie.
Witaj w Rossmannie, pokaż uśmiech, a coś dostaniesz.
Teraz w aplikacji Rossmann.pl. Kupon za uśmiech.
Gdzie byłeś, kochanie?
W Rossmannie.
Dzień dobry, muszę pilnie zapisać się do dentysty.
Najwcześniej wtorek, 16.
Nie wytrzymam tyle, bardzo boli mnie ząb.
Proszę kupić w aptece Rapidentin. To lek, który szybko łagodzi ból i pozwoli dotrwać do wizyty. Rapidentin nakłada się na bolący ząb.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
O, to pan z bólem.
Bez bólu. Zastosowałem Rapidentin.
Rapidentin. Pierwsza pomoc na ból zęba.
W czym mogę panu pomóc?
Nie mnie, jej, bo z zimna marznie to maleństwo. Zimny dom to nasze przekleństwo. Trzeba go ocieplić i okna uszczelnić i może też drzwi. Kto wie?
To ja mam radę na to. Ściany ocieplimy, okna uszczelnimy, nawet kocioł wymienimy i będzie ciepło i tanio. Wszystko ze względu na nią.
Najlepsze wiadomości dla niej i naszych gości.
Ojej.
Ojej.
Szczegóły na stronie czystepowietrze.gov.pl. Czyste powietrze!
Przyszłe panny młode ruszają na zakupowe łowy. Cel? Suknia ślubna z odzysku.
Kocham second handy i też nie chcę zatruwać planety.
Warunek? Rozsądna cena, tak by nie wydać fortuny.
A ile chciałabyś za nią otrzymać? 3000 złotych.
2,5.
Wzruszające, pełne emocji historie.
Wspomnienia wracają.
Tak. Drugie życie sukni ślubnej. Dzisiaj o 21:00 w Polsat Cafe. Otwieramy kobiety na zmiany.
Jesteś tutaj dzisiaj, postawiłaś na siebie. Nie uciekaj, bo ci nie pozwolę.
Bo dobrze wiemy, że sekretem prawdziwego piękna jest wiara w siebie.
Będzie pani więcej pamiętała uśmiechanie się,
Nie uśmiecham się, bo nie umiem.
Nauczymy się.
Efekty spektakularnych metamorfoz nawet nas zaskakują.
Wow, to mało. Nie mogę w to uwierzyć, co widzę.
10 lat młodsza w 10 dni z Sablewską. Jutro o 21:00 w Polsat Cafe. Odważni single ruszają na łowy.
Ale ma nogi.
Zaczyna się od flirtu, potem temperatura niebezpiecznie rośnie.
Skoro ja ci już w ogóle tak jem z ręki, pozwolę ci się związać.
I robi się naprawdę gorąco.
Byłeś grzeczny?
Nie, nie byłem grzeczny.
Wtedy padają nawet poważne deklaracje.
To chyba oświadczyny. Jestem gotowa.
Kocham cię.
Tylko czy to wystarczy, by zdobyć czyjeś serce? Kolacja w ciemno. W niedzielę o 22:00 w Polsat Cafe.
Stworzyłem cię, abyś czyścił i odświeżał naszą toaletę. Czyścił, odświeżał, spuszczał wodę.
Imponujące.
Prawda?
Ale Bref ma na to lepszy sposób.
Bref Power Active. Wyjątkowa świeżość przy każdym spłukaniu, aby twoja toaleta była czysta i świeża 24/7. Muszę go mieć! Wypróbuj Bref Power Active.
Zwykły antyperspirant to za mało? Pozbądź się go. Sięgnij po najsilniejsze rozwiązanie. Medispirant. Spray lub rolon. Medispirant działa zupełnie inaczej. Blokuje pocenie. Skutecznie. Tu i teraz. Medispirant działa aż do 7 dni. Bez podrażnień. Bez śladów na ubraniach. Bez kompromisów. Medispirant. Bez potu na dobre.
Tak dużo zabawy oznacza dużo brudnych ubrań i dużo prania. Uporaj się z tym z łatwością z nowym e-aromaterapia. Potrzebujesz jednej kapsułki dla czystego prania i niesamowitego zapachu, który wprowadzi cię w dobry nastrój. Dużo pierzesz? Pierz z E. Przechowywać poza zasięgiem dzieci.
Dzień dobry, muszę pilnie zapisać się do dentysty.
Najwcześniej wtorek, 16.
Nie wytrzymam tyle, bardzo boli mnie ząb.
Proszę kupić w aptece Rapidentin.
To lek, który szybko łagodzi ból i pozwoli dotrwać do wizyty. Rapidentin nakłada się na bolący ząb.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
O, to pan z bólem.
Bez bólu. Zastosowałem Rapidentin.
Rapidentin. Pierwsza pomoc na ból zęba.
W Lorenz wierzymy, że wiele jest w naszych rękach. Dlatego, kiedy robisz to, co lubisz, ale coś cię nagle zatrzyma i game over, to nic. Daj na luz z Curly z nowym smakiem niesmażonych Curly. Słony karmel. Lorenz w naszych rękach.
Cześć.
Kochanie, wpadniesz jeszcze do sklepu?
Misja Sezon na okazję. Pomidory malinowe 3,99 za kilogram z aplikacją lub kartą seniora. A woda nałęczowianka złoty 59 za sztukę przy zakupie dwóch sześciopaków. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Żyjąc w ciągłym biegu, skupiona na innych, wiem, jak ważne są te chwile. Chwile, w których jestem sama ze sobą. A codzienna pielęgnacja w łazience to coś więcej niż dbanie o własne ciało. To czas dla mnie. To chwila, w której uczę się kochać siebie. Codziennie. Raz jeszcze.
Syoss. Kiedy twoje włosy tracą blask. Nowa pielęgnacja Syoss Intense Plex. Innowacyjna technologia Plex odbudowuje miliony zerwanych wiązań w twoich włosach, wzmacniając je od środka i na zewnątrz. Dla mocniejszych, zdrowo wyglądających i lśniących włosów. Uwolnij swój blask. Nowa linia Syoss Intense Plex.
Co to jest? Atopowe zapalenie skóry? Reakcja alergiczna? Pokrzywka? Nie musisz się na tym znać. Wystarczy, że będziesz pamiętać, aby zastosować Maxicortan, gdy pojawi się zaczerwienienie, swędzenie czy pieczenie skóry. Maxicortan to silny lek z podwójną dawką hydrokortyzonu. Maxicortan zmniejsza stan zapalny i szybko przynosi ulgę.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Maxicortan, numer 1 na problemy skórne.
Syoss. Kiedy twój kolor włosów traci blask, wypróbuj koloryzację Syoss Intense Plex. Odżywka z innowacyjną technologią Plex chroni i wzmacnia twoje włosy od wewnątrz. Dla metalicznego blasku i intensywności koloru aż do 10 tygodni. Uwolnij swój blask. Nowa koloryzacja Syoss Intense Plex.
Kochani, zaczynamy!
Porozmawiajmy o włosach.
Moje włosy to mój znak rozpoznawczy.
Moja fryzura odzwierciedla to, kim jestem. I nie chcę się o nią martwić.
A ja pragnę fryzury utrwalonej na długo.
Nowe lakiery Schwarzkopf Taft. Teraz z ochronnym systemem Haptic, który wzmacnia strukturę włosów, zapewniając długotrwałe utrwalenie. Nowe lakiery Schwarzkopf Taft. For every you.
Chcesz poznać moją historię? Moje życie bywa dość wymagające. Dla mnie i dla moich włosów. Dlatego musimy pozostać silne.
Nowe szampony Schwarzkopf Gliss skutecznie oczyszczają, a ulepszone formuły wzmacniają strukturę włosów. Dla 100% mocniejszych włosów. Bez obciążania.
Nowe szampony Schwarzkopf Gliss. For every you.
Nie wiesz kiedy, nie wiesz gdzie, nie wiesz, jakie grzyby atakują twoje stopy. Dlatego lecząc grzybicę sięgnij po Stepper Pro, który działa na dermatofity, drożdżaki, pleśnie i wiele innych grzybów. Dzięki temu Stepper Pro zapewnia prawidłowe leczenie grzybicy. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Stepper. Grzybicy nie przepuści. Wypróbuj kosmetyk Stepper. Aerozol przeznaczony dla osób narażonych na kontakt z grzybami i bakteriami.
Przed